Cholipka do świętego wielkiego torta! Mark ma malutkiego. Kwa, kwa. <laughs> Dobre śmieszku. Wyjmij świeczkę i rozkoszuj się swoim mini tortem. Om nom. Wal, jak zamierzasz sobie z tym poradzić? No i drugie pytanie. Pomóc ci z nim? Cudownie. Powodzonka. Wal? Czy ty właśnie... Nie, no nie mogła. Wszystko okej z twoim brzuszkiem? Okej, Elza, zdmuchnij świeczkę. Dajesz. Nie chcę zgasnąć. No dawaj, dawaj. Nic nie zgasi tej świeczki. A Elza się powoli wkurza. No dawaj! Elza, nie! Chyba żartujesz. Musi być jakiś sposób. Słyszysz to? Zaraz, zaraz. O nie, to bomba! Wyciągnij ją! Szybko, zanim ktoś zostanie ranny! Zegarek? Co? Dajcie spokój. Dzień doberek, Elza, to był tylko sen. Twoja świeczka działa. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Smacznego życzę. Jak dobrze, że to koniec. Tak sądzę. Pizza! Jej, dużo pizzy. A dokładnie 100 kawałków. To niesprawiedliwe. Leila nie traci czasu. Wygląda tak dobrze. Jestem zazdrosna. Zobaczmy, co dostałaś, Mary. Kartkę papieru z obrazkiem pizzy? To nie fair. Głupiutka dziewczyna. Wow, co to jest? Super, drukarka do pizzy. Ciekawe, jak to działa. Skanujesz kartkę? O, rozumiem. Drukarka skanuje twoją papierową pizzę i drukuje prawdziwą pizzę. Mniam! Leila już prawie skończyła. A panna Mary dopiero zaczyna kserowanie, to znaczy pizzowanie. <laughs> Też tak ładnie pachnie. Mary zrobiła stos z pizzy. Jeszcze jedna się drukuje. Mniam! Smacznego, dziewczyno!
Hej ludziska, ale sztos! Mniami, mniami kanapki! Ale zaraz, zaraz, po co są te guziki? Naciśnij! I tak po prostu. Dodatkowa warstwa dodana! Ekstra! Nie przestawaj! Mniami, mniami, mniami! Smacznego, Markuś! Dziewczyny mają pomysł. Do dzieła! Obracają przycisk i naciskają. Kanapka się zmniejsza. O nie! Dziewczyny kradną kromki Marka. Sorka i Elo, powodzenia następnym razem. Ach, to wygląda pyszniutko. Dla mnie już chyba też pora na lunch. Smacznego wam. Pączki. Tracy, ty szczęściaro. Tylko jeden dla Katie. Przykro mi, panno jednorożcowa. Kerry nie ma tak źle. Wygląda super. Smacznego. Takie pyszne. Kate już skończyła. Chcesz dokładkę? Masz. Ha! Kładę ci to tu. Kerry też decyduje się na oddanie pączka naszemu jednorożcowi. Nadchodzą. I tak po prostu róg jednorożcowej Katie rośnie. Traci równowagę. Nie! Oj, oj, oj. To nie skończyło się zbyt dobrze, prawda? Zwłaszcza dla naszej Kerry. Ups. Pa! Ciasteczka! Jasny gwint, Kate. Ledwo cię widać. Zajmijmy się tym pięknym dziełem sztuki. Kerry układa te maleństwa, ale nagle się przewracają. O rany! Czy Tracy będzie miała więcej szczęścia? Zobaczmy. Aha. Pomalutku. I jeszcze tylko jeden, żeby zakończyć wieżę. Gotowe. Nie. O rety. Próbuj, Kate. Jedno na drugim. Aż do nieba. Wow, udało się! Jestem w szoku. To jest prawdziwa równowaga. Spróbujesz położyć jeszcze jedno? Będziesz potrzebować krzesła. Położyła! Niesamowite! Do samego nieba. A! Wow! Katie! Miło było cię poznać. O, tu jesteś. Jak minął twój lot? Nic ci nie jest? Ach, to dobrze.
Uuu, co za drogo wyglądająca torebka. Super błyszcząca. Ciekawe, co jest w środku. Zobaczmy. Jakiś błyszczyk, paleta cieni do powiek. Nie, ona tego teraz nie potrzebuje. Wow, Mary, to dużo kolorowych papierowych toreb. Muszą być w nich super niespodzianki. W tej nic nie ma. Następna. Ekstra, Twix. Smacznego. Wow, Blondie, śliczna, błyszcząca sukienka. Jestem głodna, chcę tego Twixa. Mary bierze duży kęs. Hej, czekaj! Leila, ukradłaś Twixa Mary przez swoją magiczną torebkę. Jak to zrobiłaś? Lód w rożku. I też zniknął. Hej, gdzie to się podziało? Ukradłaś moje smakołyki. No i co z tego? Okej. Mary, co ty wyprawiasz? Aha, znalazła twój magiczny portal. Nożyczki? O-o! Czas na cięcie! Dużo blond włosów lata dookoła. To dopiero fryzura. <laughs> Wow, zdecydowanie wygrałaś tą rundę. Nutellowa impreza! Pyszny czekoladowy krem. Wszystkie dziewczyny dostały ten sam rozmiar. Tracy, piękna wieża waflowa. Te tęczowe kolory są rewelacyjne. A, czekolady dla księżniczki Kate. Mniam! Twoja kolej, Ker. Zobaczmy. Fuj! Myślę, że przydałoby się uderzyć jeszcze raz. Nikt nie zje tego z czekoladą. Dobra, Tracy, do roboty. Musimy udekorować wieżę waflową. O rety, takie dobre! Rozsmaruj. Zbuduj z tego wieżę. Jeszcze kilka wafli. Niesamowicie dobre. I gotowe. Kate też się podoba. Czas otworzyć te czekolady. O tak! Idealne połączenie białej i mlecznej czekolady. Przepyszne. Zaczyna budować swoje własne warstwy. Perfekcyjnie. Tak dużo słodyczy. Widać, że Tracy się to nie podoba. Kerry, co my z tobą zrobimy? Bingo, bango, bongo. Kerry zanurza swoją brukselkę w Nutelli. Wygląda jak czekoladka. Dokładnie o to chodzi. Zaraz kogoś wkręcimy. Hej! Chcesz spróbować moich czekoladek? Ale tylko za wymianę. Udało się! Kerry dostała oba smakołyki w zamian za brukselkowe czekoladki. Dobra robota. Takie pyszne.
Wow! Spróbujcie tych słodkości. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć miny naszych dziewczyn. Fujka! To jest bardzo nieprzyjemne, absolutnie odrażające. Och, Kerry, tego już za wiele. Wynośmy się stąd. Hej, dziewczyno! Mniam! Makaroniki, moje ulubione. Leila nie marnuje czasu. Nie dziwię ci się. Używa obu rąk do tych wszystkich makaroników. Biedna Mary dostała tylko jednego, ale jej oczy są skierowane na przysmaki Leili. I oczywiście panna Mary ma plan. O, ekstra! Twój makaronik jest naelektryzowany. Wow! Potarcie ich stworzyło magnes na makaroniki. Bardzo sprytnie. Teraz możesz podkradać więcej smakołyków Blondie. Patrzcie, kto jest teraz najbogatszy. Hej! Aż do ostatniego? O nie! Elektryczna eksplozja! To bardzo dużo dymu. Wszystko w porządku? Ups! <laughs> Wygląda na to, że masz teraz jakieś elektryczne supermoce. Podobał Wam się dzisiejszy odcinek? Pamiętajcie, żeby polajkować, zasubskrybować i nacisnąć na dzwoneczek, aby nie przegapić całej zabawy. Proszę, zostawcie też komentarz. Uwielbiamy je czytać. Do zobaczenia! Dziękujemy za oglądanie.